Ty... Światło się nie zgasiło.
Co to jest? Kłamałam, byłam po pieski. Jeden jest nasz, drugi jest Łukasza. <laughs> Usiądź, przyjdę do ciebie. Zawołaję.
One są większe od chomika.
Jak? To jest nasza. Molly. <laughs> Może być Molly?
Tak.
A to jest Zoe.
<laughs> Ale ona jest grzeczna. No to tak.
Jak? <laughs>
Kocham cię. Kocham cię. Dlatego dziadkowi coś śmierdziało. Jakie są piękne. Cześć. Ale hej, nie wchodź jej na głowę.
Jak? I ten, y, przy, y, ten, jutro Łukasz odbierze Zoe, czyli tą, a Molly z nami zostaje.
Mhm.
I będziesz się nią opiekować, będzie twoja córeczka. Tak? <laughs> Są,
Teraz mi będą, o, teraz mi będzie Ola zazdrościć.
to są ten, ich mama jest buldogiem, a tata jest kundelkiem. I zobacz, jakie ładne. Podoba się?
Tak.
Pokaż się.
Fajny prezent na walentynki.
Pokaż się. <laughs>
To jest na walentynki prezent.
No, do ciebie. Jak?
Cudowny. A chomik, chomik zazdrosny.
Jak? Z kim będzie spał dziś? Z kim będziesz spała?
On z oba dwoma. Żeby mi tam nie pajacowały w łóżku. To mnie na pewno nie będzie.
I kto się będzie nimi opiekować? A czyli no Molly, bo Zoe jutro jedzie do Łukasza.
Ja. No. Jaka ty śliczna.
No, ja z Patrykiem byłam i z, z Łukaszem.
Jaka ty